Cześć, jestem właśnie w warszawskim zoo. I właśnie tutaj w niedzielę o 12 odbędzie się impreza charytatywna, żeby ratować goryle nizinne wschodnie. I podczas tej imprezy będzie można wylicytować właśnie obrazy szympansicy Lucy. Widzicie, jakie ładne są te obrazy? A jak Lucy malowała te obrazy?
Lucy dostała od nas pędzel z farbą i płótno. Była w klatce na zapleczu, miała spokój, inne osobniki jej nie przeszkadzały, bo mamy aż 9 szympansów i tam mogła sobie namalować, co tylko jej się podobało.
Fajnie. Ale jej obrazy są takie fajne. Każdy może sobie coś innego tutaj wyobrazić.
Zgadza się. A co ty widzisz na tym obrazku?
I na przykład tutaj widzę dwie rzeczy. Albo po prostu rakietę i tutaj jest po prostu ogień, który leci, to przyspieszenie. Ona to tak fajnie zrobiła, że to wygląda, jakby naprawdę był ogień i tak by, tak, jakby tak leciał, no.
I płomienie, prawda? Ze startującej rakiety, tak.
I w tej rakiecie siedzi albo koń, albo dinozaur tutaj z takimi żółtymi zębami <laughs> i ma oko.
O, rzeczywiście, teraz ja to widzę. A widzisz, każdy może sobie tutaj coś zobaczyć. Im dłużej patrzysz, tym więcej widzisz.
No.
Lucy namalowała ten obraz specjalnie dla swoich braci, dla goryli, które w Afryce niestety mają w tej chwili bardzo ciężkie czasy, a my zbieramy pieniądze, żeby im pomóc przetrwać.
A jakie są największe zagrożenia dla goryli nizinnych wschodnich?
No niestety tych zagrożeń jest kilka. Pierwsze z nich to to, że wycinany jest ich dom, czyli lasy tropikalne. Drugi to taki, że niestety bardzo wielu kłusowników jest w tych lasach, którzy zakładają tam sidła i w te sidła goryle się łapią i niestety w nich umierają. Również małe gorylki są zabierane i sprzedawane później na rynku. Takie małe gorylki szybko umierają, ponieważ nie jesteśmy w stanie my ludzie zapewnić im właściwej opieki, a poza tym są bardzo podatne na choroby, które my przechodzimy bardzo lekko.
Dlatego właśnie warto wspierać ochronę goryli nizinnych wschodnich. I zapraszam wszystkich na imprezę charytatywną, która odbędzie się w tą niedzielę o godzinie 12 w warszawskim zoo i będzie można wylicytować obrazy Lucy. Zapraszamy!
Zapraszamy!